W 1990 roku po raz ostatni we Włoszech odbyły się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. 24 reprezentacje miały okazję grać na Stadio Olimpico w Rzymie, San Siro w Mediolanie, Stadio San Paolo w Neapolu, Stadio Marcantonio Bentegodi w Weronie czy Stadio San Nicola w Bari. Cały turniej wówczas wygrali Niemcy z choćby Lotharem Matthäusem na czele. Najlepszym strzelcem i zawodnikiem całego turnieju został Salvatore Schillaci, który wówczas bronił barw Juventusu. Włosi zdobyli na tym turnieju brązowy medal. Dzisiejszy materiał jest poświęcony czasom po tamtej wielkiej imprezie. W nim zobaczycie cztery wyróżnione przeze mnie zdarzenia, które najbardziej odcisnęły piętno na włoskim futbolu, w głównej mierze reprezentacyjnym. Na samym początku warto zwrócić uwagę na przestarzałe stadiony, które na czas mundialu były do dyspozycji wszystkich reprezentacji. Poza wcześniej wymienionymi pięcioma obiektami, kadry grały na Stadio delle Alpi w Turynie, Stadio Artemio Franchi we Florencji, Stadio Sant'Elia na Sardynii, Stadio Renato Dall'Ara w Bolonii, Stadio Friuli w Udine, Stadio della Favorita w Palermo i Stadio Luigi Ferraris w Genui. Większość z nich była w słabym stanie i brakowało tam długofalowego planu. Choćby Stadio Olimpico czy Stadio San Nicola posiadają bieżnię lekkoatletyczną. W przypadku niektórych stadionów zdecydowano się na wyburzenie i postawienie nowych obiektów. Mowa tu chociażby o Stadio delle Alpi, w miejscu którego stoi obecnie Allianz Stadium. Stadio Friuli przeszło renowację. Pozbyto się bieżni lekkoatletycznych, przez co było miejsce na wybudowanie trzech nowych trybun. Pojawiło się też zadaszenie obejmujące wszystkie trybuny. Stadio Sant'Elia od czerwca 2017 roku nie jest w użyciu, a Cagliari gra mecze na Sardegna Arena. Większość włoskich stadionów spokojnie powinno dawno przejść renowację. Kolejnym rozdziałem jest jeden z największych skandali w historii piłki nożnej. Feralny mecz pomiędzy reprezentacją Włoch a Korei Południowej na Mistrzostwach Świata w 2002 roku. Przed spotkaniem pojawił się w La Repubblice tekst Emanueli Audisio o tytule To sportowa bitwa pod Caporetto. Włoski Wietnam. Przed mundialem z funkcji selekcjonera Squadra Azzurra z powodu krytyki otrzymanej od ówczesnego prezydenta Milanu Silvio Berlusconiego zrezygnował Dino Zoff. Jego miejsce zajął Giovanni Trapattoni. W kadrze Italii znajdowali się tacy piłkarze jak Del Piero, Totti, Vieri, Cannavaro, Nesta, Buffon czy Maldini. W fazie grupowej Włosi wygrali 2-0 z Ekwadorem, zremisowali 1-1 z Meksykiem i przegrali 1-2 z Chorwacją, ledwo awansując do fazy pucharowej. Tifosi byli wściekli z powodu decyzji sędziowskich. Cztery bramki Italii anulowano, a aż trzy z nich okazały się potem być prawidłowe. W meczu z Koreą wiele błędów sędziowskich popełnił ekwadorski arbiter Brian Moreno, którego włoscy kibice nazwali złodziejem. O jakich błędach mowa? O chociażby rzekomej symulacji Francesco Tottiego, braku kartki dla Lee Chun-soo po kopnięciu Maldiniego w głowę, Czy nieuznanym golu Damiano Tomasiego, jak się potem okazało, prawidłowo zdobytego. Po mundialu sędzia został m.in. obrzucony jajkami w Ferrarze, został zawieszony przez rodzimą federację na 20 meczów z powodu kontrowersji, czy został znaleziony na lotnisku imienia Johna Fitzgeralda Kennedy'ego w Nowym Jorku z kilkoma kilogramami heroiny przywiązanymi do jego ciała. Z wówczas grającym w Perugii Ah Hyung-hwanem rozwiązano umowę i stwierdzono, że on nigdy więcej nie postawi stopy w tym mieście. Wokół mundialu rozgrywanego w 2006 roku pojawiły się kontrowersje. 6 lat wcześniej w Zurychu odbyło się głosowanie, w którym miał zostać wyłoniony kraj, który będzie organizował Mistrzostwa Świata. Wygrały Niemcy z Republiką Południowej Afryki w stosunku głosów 12 do 11. Delegat z Oceanii, Charles Dempsey, wstrzymał się od głosu, powołując się na niedopuszczalną presję. Dempsey uważa, że dostał propozycję łapówki za głosowanie na Niemcy. Sepp Blatter, ówczesny prezydent FIFA, był za organizacją mundialu w RPA. Włosi przystępowali do mistrzostw w niezbyt miłych nastrojach. Przed rozpoczęciem imprezy pojawiła się afera Calciopoli, o której już u nas na kanale mówiliśmy, a do tego powołania odmówił Paolo Maldini, który zakończył karierę reprezentacyjną. Włosi awansowali z grupy z pierwszego miejsca. Ich rywalami była wtedy Ghana, USA i Czechy. W meczu 1/8 finału przeciwko Australii Włosi mogą mówić o sporym szczęściu. Pomimo czerwonej kartki dla Marco Materazziego zdołali wygrać dzięki rzutowi karnemu strzelonemu przez Francesco Tottiego. Jak się potem okazało, nie powinien zostać on odgwizdany, ponieważ Fabio Grosso potknął się o Lucasa Neila. Potem Italia nie zostawiła żadnych wątpliwości, wygrywając 3-0 z Ukrainą. Dwiema bramkami wówczas popisał się Luca Toni. W półfinale Włochy grały z Niemcami. Pierwsza połowa była pod dyktando podopiecznych Marcello Lippiego, a w drugiej do głosu doszli gospodarze. W dogrywce kapitalną interwencją przy strzale Lukasa Podolskiego popisał się Gianluigi Buffon. Dzięki zmianie taktyki na czterech napastników Włosi zdołali dwukrotnie pokonać Jensa Lehmanna i awansować do finału, gdzie czekała Francja. Historię finału doskonale znamy. Gole Zidana i Materazziego w 120 minutach gry oraz czerwona kartka dla wspomnianego Zidana po ataku na Materazziego. W rzutach karnych zwycięstwo Włochów przypieczętował Fabio Grosso i reprezentacja z Półwyspu Apenińskiego po raz czwarty w historii zdobyła złoty medal. Ten moment ciężko wymazać z pamięci. Porażka Włochów w barażach do Mistrzostw Świata w Rosji ze Szwecją sprawiła, że Włosi pogrążyli się w smutku. To był pierwszy moment od 60 lat, kiedy Squadra Azzurra nie pojawiła się na mundialu. Wszyscy doskonale pamiętają moment, w którym zirytowany Daniele De Rossi odpowiedział na decyzję selekcjonera. Były zawodnik Romy domagał się wprowadzenia Lorenzo Insigne. Nie potrzebujemy remisu, potrzebujemy wygranej, mówił wtedy De Rossi. Obecny trener Salernitany w kadrze eksperymentował z ustawieniem. Italia grała w formacji 1-3-5-2, 1-3-4-3 czy 1-4-2-4. Nie sprostało to jednak zadaniu i oczekiwaniom tifozich. Jak nazwać tę sytuację? Kompromitacją? Absurdem?
Apokalipsą? Trener Ventura po kilku miesiącach od zwolnienia stwierdził w rozmowie z RAI, że od czasów baraży ani razu nie robił zakupów w Ikei. Obecnie reprezentacją Włoch dowodzi Roberto Mancini, który dał jej nowe życie. Italia utrzymała się w Lidze Narodów i obecnie jest na dobrej drodze, aby znaleźć się na Euro 2020. Jeżeli spodobał się Wam ten materiał, zostawcie opinię w komentarzu i ocencie go. Zachęcam do subskrypcji kanału Calcio Merito, aby dowiedzieć się jak najwięcej w temacie włoskiego futbolu. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.